Po tych życzeniach z pewnością domyślacie się i teraz nastąpi ten moment, kiedy mam przyjemność ogłosić, że decyzją kapituły Człowieka Roku, człowiekiem 65-lecia Dziennika Bałtyckiego został
Pan Janusz Lewandowski, unijny komisarz do spraw budżetu. Zapraszamy pana Janusza na scenę.
Zapraszamy bardzo serdecznie.
Prosimy tutaj oczywiście na sam środek sceny. Gorące brawa. Janusz Lewandowski.
Dobry wieczór Państwu. Uginam się oczywiście pod miłym ciężarem słów Jerzego Buzka. Podziękuję mu osobiście, dziękuję dziennikowi. Mogę obejrzeć scenę, widownię Teatru Wybrzeże od strony sceny. Laureatowi panu Jasemowi melduję, że jestem biernym palaczem, bo żona pali w domu, co jeszcze jest niezabronione. Ja przyznaję, że nie mam 65 lat, ale to już jest wiek zstępujący, podczas gdy 65 lat dla takiej szanującej się gazety jak Dziennik Bałtycki to jest wciąż wiek wstępujący. Ale nic nie osładza takiego zstępowania niż właśnie nagrody, wyróżnienia. Pamiętajcie Państwo, honorowany staruszek to wesoły staruszek. Natomiast jeśli jesteśmy już przy tych porównaniach czasowych, no to nasz region, Pomorze, ma 10 lat, to jest niemowlę. Gdzie mu tam do takich oldboyów jak Toskania, Bawaria czy Katalonia? I trzeba niesłychanie mocno pielęgnować jego zadatki na dorosłe życie. Również zadatki kapitałowe. Bardzo ich niewiele w tej chwili jest na Pomorzu. Może Energa, może Lotos. I gdy słyszę, że przyjeżdża inwestor, któremu bardzo daleko do doskonałości, obiecuje rozmaite sponsoringi i ludzie, których bardzo cenię, chciałbym bardzo poważać, wpadają w zachwyt, jakby tubylcy z Czarnego Lądu zobaczyli koraliki, to mówię wyraźnie. Chciałbym wyraźnie powiedzieć, to są zadatki kapitałowe na długie lata. Nie można podejmować decyzji krótkookresowych. To niegodne regionu, który kiedyś torował polską drogę do wolności. Jedno jeszcze zdanie, takie bardziej, wydaje się sztampowe, ale moi przyjaciele wiedzą, że docieram do głębszej prawdy. Mianowicie to, że mogę wędrować po Europie, robić to i owo, Jak mówił Jerzy Buzek, to dlatego, że wszystkie ciężary życia, małe, duże, nawet opieka nad rozmaitymi kundlami, które przyprowadza ciągle moja córka do domu, przerzuciłem na żonę. Także jeżeli redakcja wpadnie kiedyś na pomysł takiego konkursu Kobieta pracująca stulecia Dziennika Bałtyckiego, no to mam kandydaturę, Lidkę, może w konkurencji z redaktor Szczepułą albo kilkoma paniami, które zapracowały tu też na ten tytuł. Dziękuję bardzo.